Cześć, auryczny tarot i co dwutygodniowa aura horoskopowa dla Was, dla wszystkich znaków zodiaku. Tytułem wstępu, słuchajcie, wszystkich mocno ściskam, pozdrawiam, dziękuję, że jesteście, że się udzielacie, że się odzywacie. Jeżeli macie potrzebę prywatną, zapraszam, piszcie śmiało auryczny@gmail.com. Znajdziecie również ten adres w stopce kanału i pod opisem każdego z filmów. Zbieram się do kolejnej odsłony analizy relacji, potencjałów relacji. Dajcie mi jeszcze chwilę, bo pewne rzeczy się namnożyły, słuchajcie, i też trochę mnie to przyblokowało, a i energia, pamiętajcie, musi być ku temu, żeby coś móc Wam przekazać, aby móc to zrobić. Mam nadzieję, że wkrótce mi się uda, mam nadzieję, że będziecie cierpliwi i że zajrzycie, jak tylko się ukaże kolejny film. Póki co, słuchajcie, nie zwlekając, przechodzimy do czytań na najbliższe 2 tygodnie. Tym razem 22 czerwca, a już, słuchajcie, 5 lipca. Wszystkim bliźniętom spóźnione życzenia urodzinowe i wszystkim rakom najlepszego, słuchajcie. A więc zaczynacie swój nowy cykl. Powodzenia, do boju. I zobaczmy, drogie barany, co dla Was w tygodniu od 22 czerwca do 5 lipca. Na jaki akcent przypadać będzie energetyka w tych tygodniach dla Was, drogie barany. Znak zodiaku baran i aura 2 tygodni, 22 czerwca, 5 lipca dla baranów. Zasady. A pod spodem energia, słuchajcie, kontroli. Uwaga na kontrolę w takim razie, drogie barany. I jaka aura dla Was, a więc 22 czerwca, 5 lipca dla znaku zodiaku baran. Co dla Was, drogie barany? Jaka aura dla Was tych 2 tygodni? 22 czerwca, 5 lipca. Wybory. Znak zodiaku baran, 22 czerwca, 5 lipca dla baranów. Jaka to aura dla Was? Co będzie wyzwaniem dla Was na ten czas, a więc 22 czerwca, 5 lipca. Co będzie stanowiło wyzwanie dla baranów? Co jest trudnością w tym czasie dla Was? Dwie wypadły, słuchajcie, więc zostawiamy. I jaka rada na czas 22 czerwca, 5 lipca. Jaka energia będzie Was charakteryzować, drogie barany? Więc jak Wy będziecie się czuć, jak będziecie odbierać rzeczywistość akurat w tym czasie, 22 czerwca, 5 lipca. Jakie Wy będziecie, drogie barany, w tym czasie? Czym będziecie się charakteryzować? Jak zawsze, słuchajcie, aktywnie. Drogie barany, czas od 22 czerwca do 5 lipca powinien upływać dla Was w charakterystyce energii Jowisza w Strzelcu. A więc wzbogacanie swojego życia o przygody, podróże, zarówno te fizyczne, jak i psychiczne, jak mówi karta. To studiowanie również przez Was w tym właśnie czasie pewnych aspektów dosyć ważnych, tak jak widoczne na tej karcie zasady tego, gdzie jesteście osadzeni, w jakiej kulturze, w jakiej społeczności, czym się, mówiąc najprościej, lub kim otaczacie. Tu również filozofia, religia czy polityka mogą odgrywać kluczową rolę akurat w tym czasie dla niektórych z Was. Dla niektórych to również czas publikacji, a więc wychodzenia naprzeciw nowym wyzwaniom, nowym ludziom, nowym projektom. To energia patrzenia w przyszłość, energia wykorzystywania możliwości, takich, słuchajcie, dojrzałych, takich, które mogą prowadzić do naprawdę wybitnych osiągnięć. Wydarzenia, które mogą Was otaczać w tym czasie, to plany. Plany wszelkich, słuchajcie, wypraw, wycieczek, podróży po świecie, ale również jeżeli chodzi o to, co Wy macie do zaplanowania w najbliższej przyszłości, jeżeli chodzi na przykład o Waszą karierę lub ogólnie status Waszego rozwoju. W tle również pokazała się dla Was karta kontroli, a więc, no, tak jak powiedziałam wcześniej, uważajcie na to, żeby ktoś według jakich zasad nie kontrolował Waszej chociażby frywolności, czy też tego, w jaki sposób działacie, bo to również może być, pamiętajcie, obustronna energia, tak samo kierowana z Waszej strony, jak i kierowana do Was. Ten tydzień, drogie barany, pokazuje się dla Was w energii przyziemnej, a więc energii przedsiębiorczej. Czy mnie to dziwi? Wy jesteście zawsze, słuchajcie, w ruchu, przynajmniej w moich horoskopach zawsze u Was wychodzą energie takie i fluidy, które pokazują, że biegniecie do przodu, że się nie zatrzymujecie, nie oglądacie, bez sentymentów. Chociaż w układzie tym, który widzicie przed sobą, dużo powietrza się tutaj wkrada, a więc mam wrażenie, że będziecie też dużo analizować, dużo komunikować się także, albo no, podejmować się konkretnych decyzji, w którą stronę podążać lub w którą stronę powinny zmierzać, wedle jakich zasad Wasze plany, czy też ogólnie Wasze życie. Ten tydzień będzie Was kierunkował w stronę większego stąpania po ziemi, wobec większej być może niż do tej pory życzliwości, ale także i ambicji.
A więc nie będziecie się bali, nie będziecie udawali osoby mało pewnej siebie, raczej będziecie pewni, raczej będziecie również wykazywać bardzo dużą energię młodzieńczą, taką chętną do tego, żeby zaprzyjaźniać się z tymi sytuacjami, które będą na Waszej drodze się pojawiać wraz z ich tempem, jak i zasadami, do których niektórzy z Was być może będą zmuszeni się w jakiś sposób podporządkować. Dlatego cierpliwość w tym tygodniu i spokój będą Wam sprzyjały, będą pozwalały Wam wyostrzyć swoją intuicję, wyostrzyć również sposób patrzenia na pewne sprawy, a i także pewną przedsiębiorczość pozwolą Wam wprawić w jeszcze fajniejszy, słuchajcie, ruch niż do tej pory. Możecie chcieć uciekać w tych tygodniach na łono natury, możecie chcieć wyjeżdżać, możecie chcieć ogólnie też szukać pewnej odskoczni tam, gdzie podejmowanie decyzji nie następuje pod wpływem impulsu, czy też pochopnych kroków, do których być może będzie Was zmuszać rzeczywistość. Wy sami, drogie barany, pokazujecie się w energii ósemki buław. Ta ósemka buław w ogóle się pokazuje bardzo mocno we wszystkich niemalże czytaniach. Ogólnie wszyscy, mam wrażenie, będą się przemieszczać, będziecie również i Wy się przemieszczać, a także komunikować lub dążyć do szybszej, łatwiejszej, sprawniejszej komunikacji, pewnej szybszej, może łatwiejszej zmiany i odkrywania, czy też dawania szansy nowym sukcesom. Jeżeli chodzi o aurę tych dwóch tygodni, no to trochę niezdecydowanie, przynajmniej na początku, albo też wychodzenia z pewnego niezdecydowania. Mam wrażenie, że też pewne kroki, czy też decyzje, których miałyście się podjąć, nie wszystkie zostaną spełnione lub nie wszystkie będą dawały jasne możliwości, czy też chęć podążania akurat w ich kierunku. Więc mam wrażenie, że albo wybór dokona się sam, albo też coś za Was zadecyduje, jeżeli chodzi o pójście w nową stronę, podjęcia się nowych metod, czy też sposobu na to, z czym będziecie się akurat w tych dwóch tygodniach mierzyć. A więc z pewnością jakieś nowe perspektywy się pojawiają, poszerzacie swoje horyzonty, no niewątpliwie, słuchajcie, idziecie no, wyżej, patrzycie wyżej, więc niektóre z Was wychodzą z pewnych może stagnacji, czy też pewnego zawieszenia na tym, co nie było rozstrzygnione, na tym, co nie dawało żadnego konkretnego efektu. W tych dwóch tygodniach pokazuje się światełko w tunelu, pokazuje się pewna gotowość do tego, żeby ruszyć w jakąś podróż, może tą dosłowną, może tą w przenośni. A więc tutaj gdzieś, słuchajcie, idziecie, gdzieś coś wdrażacie, czy też dane Wam będzie, żeby się z czymś po prostu odblokować. I to w taki fajny sposób, mam wrażenie, z tego, co było mało ciekawe. To tygodnie, które będą chciały pokazać wykorzystanie Waszych mocy, W najlepszy możliwy sposób, pomimo trudności, pomimo tego, że coś może chcieć Was bardzo przyblokować lub dla niektórych również pewien etap może się po prostu zakończyć lub, tak jak wspomniałam, sam podjąć się decyzji o tym, że następuje jego koniec. Niewątpliwie energia wokół Was, drogie barany, pokazuje się w dalszym ciągu jako dynamiczna, jako szukająca przede wszystkim równowagi i nie poddająca się zniechęceniu. A więc tutaj, słuchajcie, zdecydowanie te dwa tygodnie pokazują zmiany na lepsze dla Was, zmiany struktur, zmiany sposobu może myślenia, komunikacji niekiedy, czy też po prostu wyjście z tego, co było trudne, w stronę tego, co jest jasne, co jest świetliste, co daje szansę, co pomnaża i podciąga Wasze wibracje ku górze. Jeżeli chodzi o wyzwanie Wam stawiane w tych dwóch tygodniach, pokazał się giermek mieczy. A więc no, kolejny, słuchajcie, pomysł, kolejna idea, może strategia, może wprowadzenie czegoś w życie w taki trochę zbuntowany sposób lub też buntujący się względem tych zasad, czy też tego, co sztywne, co nieelastyczne, co trudne, co nie leży, że tak powiem, po drodze, aby odnieść sukces. A więc tutaj mam wrażenie, że będziecie się po prostu wykazywać pewnym sprytem. I w ślad za tym, słuchajcie, to jest informacja, abyście Wy, drogie barany, bardziej może od działania skupiły się w tym czasie na tym, żeby być dobrze zorganizowanym, wyciągać pewne wnioski z sytuacji, które już znacie lub też żeby ich nie powielać, żeby działać zgodnie z prawdą, żeby trochę mniej może bujać, słuchajcie, w obłokach, żeby też nie działać zbyt raptownie, niedojrzale, ale żeby właśnie wykazywać się odwrotnością tych cech, żeby w jakiś sposób, słuchajcie, przy tej upartości, która charakteryzuje tę energię, wykazać się, słuchajcie, taką strategią obserwatora, umiejętności zbierania również informacji Wam potrzebnych widocznie, być może do tych działań, które przed Wami za chwilę będą się pokazywały. Wyzwanie dla Was, które stawiam te dwa tygodnie, bycie również punktualnym. To, co jest również wyzwaniem, to bycie również konsekwentnym, jeżeli chodzi o rzucone czy też dane słowo. A więc może tutaj właśnie cięty język, czy też cięta riposta, czy też chęć zaimponowania innym jest dla Was wyzwaniem, abyście robili to w sposób umiejętny, abyście robili to w sposób bardzo plastyczny, ale nie zagrażający przede wszystkim tak Wam, jak i osobom w Waszym środowisku. To, co, słuchajcie, jest trudnością w tych tygodniach dla Was, no to jakiś, słuchajcie, cesarz. Ponieważ pokazały mi się dwie karty, a więc powiem tak, zagrożeniem dla Was może być pewna skostniałość, czy zasad właśnie sobie narzucanych, czy też pewnego rytmu, pewnej rutyny na przykład, czy też niechęci odskoczenia od tego, co jest takie właśnie sztampowe, czy co już jest przepracowane, co jest Na tyle trwałe, że może nie będzie Wam się chciało tego zmieniać, albo nie widzicie w tym sensu, żeby coś unowocześniać. A więc tutaj trudność może być przełamanie się z czymś, może być, no nie chcę powiedzieć, że bunt wobec czegoś, ale właśnie pewna innowacyjność, pewna chęć wyrwania się z pewnego, słuchajcie, z pewnych skostniałych zasad, z pewnych skostniałych systemów. Być może są wśród Was osoby, które no, muszą zmienić pewne zasady lub też powinny to zrobić dla swojego dobra lub właśnie dla pobudzenia pewnych nowych energii, aby coś Was nie zrujnowało, aby coś pomogło Wam powstać, aby coś pomogło Wam pójść dalej. Dla innych baranów to może być, słuchajcie, zapowiedź tego, żebyście no, nie tylko się z czymś przełamali, żebyście też w jakiś sposób spojrzeli, niektórzy może z Was prawdzie właśnie w oczy, ale także, słuchajcie, abyście przebaczyli. Niektórzy sobie, niektórzy innym. Może w świetle tych sytuacji, tych historii, które tutaj się będą pokazywały jako trudne, jako takie no, nieodwracalne i konieczne do podjęcia nowego kierunku, podjęcia nowych metod, sposobu na wyjścia z pewnego przełamania tej pewnej stagnacji. Być może musicie tutaj się albo pojednać i przebaczyć, albo dokonać pewnego, słuchajcie, zrozumienia dla danej sytuacji. Dla niektórych baranów w przeciągu tych 2 tygodni no, może gdzieś stać w zagrożeniu, słuchajcie, kwestia Waszych ambicji, czy też powołania Was na wyższe stanowisko, pewnego awansu, czy też no, dostrzeżenia Waszych wysiłków, czy też pewnego, mówiąc inaczej, prestiżu. Może Wam tego gdzieś tutaj zabraknąć, może to właśnie gdzieś tutaj się pokazuje jako nieudany, słuchajcie, wynik tych 2 tygodni i być może to jest przedmiotem właśnie tych 2 tygodni, tego, co gdzieś tutaj się kończy, czy też nie jest rozstrzygnione, czy też nie daje Wam pełnej satysfakcji. Pokazuje się jako pokonane. A więc tu ważne, żebyście się nie poddawały, drogie barany, żebyście no, nie pozwoliły wątpić w to, jaką posiadacie siłę, czy też jaki posiadacie potencjał, dlatego że to są tylko 2 tygodnie i to jest energia krótkodystansowa, więc za 2 tygodnie faktycznie ta energia może zupełnie się zmienić. Ważne, abyście zostały wierne swoim zasadom, żebyście zostały wierne temu, co jest elastyczne, temu, co pozwala Wam zawsze patrzeć w fajną, lepszą dla Was stronę, no, taką, która budzi co i rusz, słuchajcie, nowe potencjały. Dla innych trudność może stanowić chociażby Wasz szef w tych 2 tygodniach i na przykład komunikacja z nim, czy też chęć gdzieś tutaj no, złapania pewnej fluidowości, takie mam wrażenie, więc no, może dla niektórych na przykład zmiana planów urlopowych będziecie do czegoś zmuszeni, czy też do zmiany po prostu systemu pracy, bo to też może się tutaj tak gdzieś pokazywać, że pewne struktury się dopiero ważą, że gdzieś tutaj pewne sprawy się dopiero rozstrzygają I nie wydaje mi się, żebyście byli super zadowoleni, czy też niezadowoleni, ale trudnością może być dla Was to, żeby ktoś Was na przykład wysłuchał, albo żebyście Wy dobrze zrozumieli to, co napływa od góry. A więc tutaj wykażcie się może większym skupieniem na tych szczegółach, które gdzieś wokół pracy, czy też osób, urzędników, czy też takich właśnie wyższych rangą, od których coś być może zależy, starali się uważać, starali się na to zwrócić uwagę. Dla niektórych z kolei kwestia odwołań pewnych może być trudnością, a więc jeżeli będziecie chcieli się czemuś sprzeciwiać lub no, z jakimś głosem wychodzić na światło dzienne, może to być dla Was również gdzieś tutaj w opozycji, może być to w jakiejś kontrze. Te dwa tygodnie mogą również dla niektórych baranów pokazywać problem spójności z całą resztą świata, a więc to, do jakiej grupy przynależycie, czy też jak się utożsamiacie, czy jesteście właśnie tym swobodnym ciałem niebieskim, które krąży gdzieś tutaj wokół innych, czy też czujecie się spójni. To też może być tutaj jakąś taką, słuchajcie, zagwozdką dla niektórych, aby się odnaleźć, aby się poczuć, aby się utożsamić również z tym, co wokół Was. I oczywiście, słuchajcie, uwolnienie się z pewnego jarzma, trudu, pewnych, słuchajcie, ograniczeń może też być tutaj dla niektórych problemem, aby to zrobić, aby tego dokonać, aby się udało, aby można było. Chociaż mam wrażenie, że jeżeli tutaj nie ma konfliktu między tymi sprawami, jeżeli chodzi o to, że coś się kończy i Wam na czymś też zależy, żeby się z czegoś uwolnić, to mam nadzieję, że to jest ten sam kierunek i że faktycznie znajdziecie metodę, sposób, aby się z czegoś wyrwać. To, co jest, słuchajcie, dla Was radą, to uwolnienie, <laughs> wyjście, zamknięcie, nowe możliwości, rozwój duchowy pełną piersią, czasami wyjazd, może dla niektórych zagraniczny, może dla niektórych tylko gdzieś na chwilę. Natomiast jest to ogólnie rada, aby się spełniać, aby się nie ograniczać, aby w jakiś sposób, słuchajcie, otworzyć się na to, co nieznane, czy też uczyć się nowych, nieznanych dla Was kierunków. Czy to chodzi o języki, czy o nowe kursy, czy o ludzi, których spotykacie, bo to również są ludzie, a więc otworzenie się na to, co jest wszechświatem, na to, co jest pełnią, całością, kompletnością. Karta mówi zdobywaj, karta mówi podbijaj, rozpoczynaj nowe cykle, otwieraj się na świat. Także, słuchajcie, otwieraj się na to, czym jest ten świat wirtualny, a więc internet. A więc nie bój się wejść i poszukać na przykład, czy dać sobie szansy na to, żeby spotkać nową miłość, czy nową osobę, która być może tam gdzieś właśnie na Ciebie czeka. Zwłaszcza, że słuchajcie, wyzwaniem jest ten giermek, a więc to są również informacje, to jest również szperanie za tym, co jest dla Was interesujące. Stąd również moja sugestia dla tych, którzy zbyt mocno trzymają się pewnych zasad. Złamcie te zasady, miejcie nad nimi kontrolę. Starajcie się wypośrodkować to, co innowacyjne, a to, co już Wam znane, czy też bezpieczne. Ale otwierajcie się na to, co jest wszechświatem, na to, co jest energią, na to, co przyniesie Wam coś nowego, coś świeżego, pozwoli Wam zobaczyć nowe przejścia i możliwości ku realizacji swoich marzeń, bo nie ma nic gorszego niż, słuchajcie, ograniczanie samego siebie i czekanie na to, że spadnie nam gwiazdka z nieba. Tu karty wyraźnie mówią, szukaj tych informacji, które Ciebie interesują, daj się ponieść, nie bądź zbyt konserwatywnym, przełam pewną, słuchajcie, rutynę, która może nie pozwalać Ci się ruszyć lub też przełam rutynę tych, którzy Ciebie ograniczają, ale postępuj zgodnie z prawdą, bądź szczery, przede wszystkim przed samym sobą. I zobaczmy jeszcze, jaka karta rada od aniołów dla Was. A więc co będą chciały Wam powiedzieć energie anielskie. Jaką radę otrzymacie od aniołów? Zobaczmy. Poprosimy radę, wskazówkę dla Was od skrzydlatych przyjaciół. A więc pokazała Wam się klarowność, czy też jasność. Anielska mądrość przypomina Ci, że wiecznie zajęty, wzburzony, niespokojny umysł jest chory, natomiast umysł wyciszony i jasny jest umysłem boskim. Pozwól, by mądrość Twojego serca promieniowała na zewnątrz i usuwała zbędne trajkotanie Twojego umysłu. Twój anioł podaje Ci tę kwestię pod rozwagę, czekając, by pomóc Ci w jej rozwiązaniu. Usiądź w ciszy, aby poczuć wewnętrzny spokój. Pozwoli Ci to rozjaśnić każdy obszar Twojego życia czystym i jasnym światłem. W tym świetle anioły ukażą Ci nową drogę życia. Ujrzysz wszystko w innym świetle i będziesz podejmować decyzje na podstawie siły i oświecenia. Afirmacja dla Was? Mój umysł jest wyciszony, spokojny i jasny. I jeszcze słuchajcie, karta tak, ale, a więc zadajcie sobie pytanie na tak lub nie. I ta odpowiedź, podobnie pamiętajcie, jak całokształt czytania, to jest energia ogólna, więc może, ale nie musi korespondować. Jaka odpowiedź dla Was, drogie barany? W wolnym tłumaczeniu tak, ale tylko wtedy, kiedy jesteś faktycznie, prawdziwie przygotowany na sukces. A więc nie oglądamy się za siebie. To, co przeszłe, niech będzie przeszłe. To, co przed Wami czeka, słuchajcie, na to, żeby wyruszyć w podróż, żeby otworzyć kolejne drzwi, zajrzeć tam, gdzie jeszcze nie zaglądaliście. Życzę Wam ochronnej i optymistycznej aury tych dwóch tygodni. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Zapraszam, byki.